Cześć, witam Cię w moim podcaście. Ja nazywam się Arek Lewandowski i pomagam przedsiębiorcom, menedżerom i ekspertom osiągać więcej w krótszym czasie przy niższym poziomie stresu. A dzisiaj moim gościem jest wyjątkowa osoba, która zajmuje się transformacją, szeroko pojętą transformacją, ale za chwilę wejdziemy do szczegółów. Przed nami Andrzej Brodziak, prezes i właściciel spółki Cargoklik, który zajmuje się transformacją logistyki, czyli wszystkich procesów logistycznych w branży budowlanej. Cześć Andrzej, witaj w moim podcaście.
Cześć, miło Cię widzieć, Arku.
Fajnie, że przyjąłeś moje zaproszenie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak rozwój wpływa na biznes, czyli w jaki sposób transformacja głowy, transformacja siebie, swojego postrzegania świata, tego, w jaki sposób myślimy, działamy, może też przejść na biznes i tak naprawdę dzięki czemu my w ogóle możemy tej transformacji doświadczyć.
Znaczy, to jest bardzo dobre pytanie. Ja na co dzień zajmuję się, tak jak wstępnie powiedziałeś, transformacją w branży budowlanej w logistyce. Pomagamy klientom, że tak powiem, przejść do ich problemów, bo w dzisiejszych czasach mamy bardzo dużo dostępnych aplikacji, wiemy, co się dzieje, praktycznie każdego dnia wychodzą nowe narzędzia. Jednocześnie na koniec dnia ten klient czy ten nasz partner biznesowy zostaje z tym sam. Więc tak Cargoklik poszedł troszkę w drugą stronę, że zajęliśmy się problemami klientów, które są do rozwiązania i to jest naszym wyzwaniem, aby ten problem został rozwiązany. Czyli stworzyliśmy usługę, nazwaliśmy to transformacją, aby tego klienta nie zostawić z tym samego, tak? Pokazać mu, w jakim stopniu możemy mu pomóc, ale żeby jego problem, ten, który on ma w głowie, został rozwiązany, a nie tylko ta usługa. I to, co powiedziałeś też, w jaki sposób transformacja w głowie człowieka może doprowadzić do tego, aby dać taką usługę. Gdyby nie transformacja w pierwszej kolejności w mojej głowie nie pojawiła się poprzez długie lata rozwoju osobistego, usługa dla naszych klientów nie byłaby możliwa. Czyli proces wygląda w taki sposób, że w pierwszej kolejności musimy zmianę rozpocząć od siebie.
Czyli najpierw maska tlenowa sobie, a później dopiero innym naokoło.
Dokładnie tak. I często tak nie jest zrobione, bo ta zmiana u siebie, że tak można powiedzieć, ona jest najtrudniejsza. Widzimy problemy innych ludzi, a nie widzimy problemów własnych, więc najczęściej transformacja własnej osoby trwa bardzo długo.
Następnie możemy to przełożyć na nasze osoby w najbliższym otoczeniu, na pracowników, co było akurat też w moim wykonaniu. No i następnie możemy dać to naszym klientom, partnerom biznesowym, żeby po prostu stworzyć jedną synergię i razem współdziałać.
No właśnie, no bo my jako przedsiębiorcy rozwiązujemy problemy innych ludzi, czy to właśnie konsumentów, czy to przedsiębiorców, tak? Więc znajdujemy jakiś problem, który oni mają i skupiamy się na jego rozwiązaniu. I teraz niektórzy dają jakieś usługi, które właśnie trudno jest później połączyć, czy jakieś aplikacje i tak dalej, a niektórzy właśnie rozwiązują konkretny problem, tak? Jakby wiem, że twoja usługa, twoje rozwiązanie problemów jest innowacją, jeżeli chodzi o tą branżę i do tego też w jakiś sposób dochodziłeś, tak? No bo pewnie to nie jest tak, że od razu sobie wstałeś, wymyśliłeś, o, to będziemy robić i tak to jest, bo ja sam też wiem, że jak się tworzy biznes, no to masz coś tam, jakąś wizję, później skręcasz, działasz, coś ci nie wychodzi, nie? Coś zmieniasz i tak dalej, i tak dalej. U ciebie też ta droga trwała jakiś czas, nie? Jakbyś może powiedział, w jaki sposób, wiesz, doszedłeś do tego i twoi klienci tobie powiedzieli tak naprawdę, i czego oni potrzebują, jak do tego innowacyjnego rozwiązania doszedłeś.
To znaczy, to jest trochę śmieszne rozpoczęcie tej historii. To się zaczęło gdzieś już 10 lat temu, kiedy pracowałem w jednej z firm dystrybucyjnych materiałów budowlanych. Pracowałem tam jako logistyk, zajmowałem się obsługą transportu. Biuro wyglądało w taki sposób, że to był duży open space, tam było 20 osób. Można sobie to w dziale sprzedaży, czyli po prostu jakbyśmy byli na targu. Dokładnie tak, ale to znaczy bardzo lubię współpracować z kobietami, ale na ten czas było 19 kobiet i ja.
<laughs> To tak samo jak ja w księgowości kiedyś. Dokładnie to rozumiem.
2 lata, że tak powiem, nie stwarzało mi to problemu, bo po 2 latach zauważyłem, że chciałbym zmienić klimat. Po prostu chciałem dalej współpracować z tymi osobami, bo bardzo dobrze mi się współpracowało. Jednocześnie chciałem po prostu wyjść z tego biura, tak? I zacząłem myśleć, w jaki sposób ja mogę dać to, co te kobiety ode mnie potrzebują, współpracownice wtedy. Jak to zrobić, żeby po prostu dać im to, co one potrzebują, a z drugiej strony, żeby wyjść z tego biura, tak?
Mhm.
No i wtedy powstał pomysł w mojej głowie prostego Excela, żeby po prostu dać im w chmurze i to, co one ode mnie potrzebują, mogą sobie, że tak powiem, wyklikać w tym prostym Excelu. No i wtedy stał się pierwszy sukces, bo to byli moi pierwsi klienci, tak?
Czyli prototyp powstał w ten sposób, Excel.
Został stworzony prototyp. Mój pierwszy klient, on był za ścianą, tak? Ale wtedy jeśli doszedłem do tego i zrozumiałem, że jeśli ja za ścianą mogę obsługiwać klienta, to tak naprawdę mogę też obsługiwać klienta w tym województwie, w drugim województwie. No i to był taki po prostu, że tak powiem, nasionko, które po prostu zaczęło, że tak powiem, się rozrastać do tego stopnia, że no dzisiaj mamy własny system, tak, jako już firma Cargoklik, mamy platformę stworzoną do klientów, która jest cały czas, że tak powiem, modyfikowana i zmieniana pod potrzeby klienta, tak? Współpracujemy z klientami na różnych segmentach i raczej dostosowujemy nasze usługi pod klienta, tak? Czyli współpracując dłuższy czas robimy audyt, czy ta praca idzie w tą stronę, współpraca idzie w tą stronę, którą klient oczekiwał na początku. Z drugiej strony wiadomo, że nie jesteśmy w stanie wejść i zmusić klienta do tego, żeby współpracował dzisiaj z nami na pełnej gamie, tak? Nie zawsze jest klient na to gotowy, z drugiej strony też nie zawsze klient tego oczekuje na początku, tak? Więc możemy rozpocząć współpracę na pierwszym, że tak powiem, poziomie z klientem. Z drugiej strony mamy też w naszym panelu klientów, których obsługujemy już praktycznie na wyłączność. Od logistyki po księgowość, tak? To, co powiedziałem na początku, my też nie tworzymy koła od nowa, tylko po prostu szukamy rozwiązań na rynku, integrujemy to wszystko, tak żeby tak naprawdę nasz klient skupił się na tym, co on powinien robić najlepiej, czyli po prostu na własnym biznesie, a my po prostu towarzyszymy mu w tym.
Integrujecie to wszystko.
Z jednej strony on w tym momencie się rozrasta i my też na tym, że tak powiem, zyskujemy, bo możemy się uczyć. No i nie będę ukrywał, że organizacja też się w tym momencie rozwija i rozrasta.
No oczywiście, no bo jeżeli rozwiązujesz problemy klientów w odpowiedni sposób, no to oni też rosną, ich biznes rośnie, mogą się na nim skupić, no i wtedy ty też rośniesz razem z nimi, tak? Więc jakby jednym z przyczyn sukcesu firm jest odpowiednie rozwiązywanie problemów klienta, żeby oni mogli rosnąć, to bo ty rośniesz razem ze swoimi klientami. Więc to jest właśnie ta droga. Tak jak powiedziałeś, czyli na początku, tak jak w wielu różnych branżach nasi widzowie też mogą to zastosować. Na początku robimy audyt, później sprawdzamy, wdrażamy rozwiązanie, sprawdzamy, jak to działa, sprawdzamy, co jeszcze możemy rozwiązać, czy możemy, w jaki sposób, tak żeby wszystko mieć w jednym miejscu i zbudować wokół tego ekosystem, tak, żeby, bo też w dzisiejszym, ja przynajmniej mam takie wrażenie, że w dzisiejszych czasach mamy tyle różnych systemów, tyle różnych aplikacji, że czasami nawet trudno się jest w tym połapać. Ja mam specjalnego Excela zrobionego też z różnymi aplikacjami, które od czego są. I to jak tworzymy content, tworzymy treści, nie wiem, montujemy, wrzucamy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to jest mnóstwo różnych systemów i takie miejsce, gdzie można to wszystko połączyć, jest, można powiedzieć, na wagę złota dzisiaj, bo wtedy nawet dla pracowników, dla całego zespołu, kiedy może wejść w jeden system, to wszystko jest pointegrowane, to jest w ogóle totalnie inna jakość tego wszystkiego. No i teraz może wróćmy trochę do tego rozwoju, no bo wiemy, jak to się zaczęło, od Excela po zbudowanie biznesu, który obsługuje, no można powiedzieć, duże firmy z tej branży, więc no, mały pomysł na początku z wielką wizją i cały czas wielki rozwój. A jak to było właśnie z tą twoją głową, z tym rozwojem osobistym, kiedy zacząłeś widzieć te szersze horyzonty? Jak to się zaczęło, jak to trwa do dzisiaj? Bo to myślę dla mnie jest bardzo ciekawe. My się też spotkaliśmy w pewnym momencie, pół roku temu się, no trochę ponad pół roku temu się poznaliśmy. No i dzisiaj można powiedzieć, że kroczymy tą drogą też wspólnie.
Jeśli chodzi o rozwój, on się rozpoczął, wydaje mi się, tak już w momencie, kiedy wiem, że to już jest to, że z tym się zająłem, z 15 lat temu, kiedy mieszkałem w Anglii, przeczytałem jedną z książek Mateusza Grzesiaka i tam było takie ćwiczenie, żeby sobie wyobrazić siebie, rozpisać to wszystko na kartce i wtedy w ogóle nawet nie miałem, że tak powiem, wiedzy, jak to może na mnie oddziaływać, po prostu chciałem coś zmienić w swoim życiu, nie pasowała mi wtedy tamta sytuacja i zacząłem szukać po prostu jakichkolwiek rozwiązań, zacząłem oglądać jakieś filmy na YouTube i przeczytałem tą książkę po pewnym czasie, odkładając to, bo to nie było tak, że od tamtego momentu rozpocząłem i cały czas drążyłem temat, tylko po prostu w jakimś etapie mojego życia w ogóle się tym nie zajmowałem. I kiedyś miałem taką sytuację, że przeprowadzałem się z mieszkania do mieszkania, wiadomo jak trzeba pochować wszystkie rzeczy, książki i inne tematy i wtedy wziąłem z powrotem tą książkę do ręki i tam była kartka, którą sobie zapisałem. I to było, minęło 5 lat. Tam było takie ćwiczenie do stworzenia, jak się widzisz, wiadomo, standardowe pytanie, jak się widzisz za 5 lat. I wtedy, dokładnie tak.
Taka wizja siebie z przyszłości.
I powiem szczerze, że wtedy nawet nie miałem pojęcia, co piszę, tak? I to już też kilka razy niektóre osoby, jak oglądamy, czy w social mediach, mówią, że robią to ćwiczenie i też im wychodzi podobne, że tak powiem, finalne rozwiązanie.
Ja jestem też tego przykładem, <laughs> za chwilę o tym powiem. No.
Więc właśnie spojrzałem na tą kartkę i powiem szczerze, że te wszystkie rzeczy, które były na tej kartce, one się wydarzyły.
Mhm.
Więc raczej wtedy w tej mojej głowie zbudowało się coś takiego, nie, że będę sobie teraz wizualizował, jaki ja nie mogę być, tylko raczej chodziło o to, że tak naprawdę to, co sobie ja zaplanuję, to wykonam, tak?
Mhm.
I zacząłem w ten sposób podążać, zacząłem trochę bardziej się zagłębiać w tym temacie, zacząłem szukać, gdzie mam braki w swojej osobie, raczej też zacząłem tworzyć samego siebie, co bym chciał robić, wtedy też już mniej więcej wiedziałem, co chcę w życiu robić i chciałem podążać jakąś tam drogą. I tak, że tak powiem, cegiełka po cegiełce, z jednej strony najpierw byłem ja, później na przykład otoczenie, później była kwestia zawodowa, kolejne lata kwestie relacji, związku. No i teraz jak wydawało mi się, że mam to już mniej więcej poukładane, wiadomo, że jestem osobą akurat nastawiona na cel, ale też żeby go realizować, no muszę się cały czas, że tak powiem, dokształcać, to też powiedzieliśmy o tych aplikacjach, no my też musimy się w tym odnajdywać, ale to też powoduje wiele zmiennych w naszym życiu.
Mhm.
To nie jest tak, że raz się czegoś nauczymy i będziemy tą naukę mieli do końca życia. No i zacząłem szukać kolejnych rzeczy. Tak jak powiedziałeś, nasza droga rozpoczęła się pół roku temu z tego tytułu, że też Cię widziałem w internecie i po prostu oglądam Ciebie, nie znając Ciebie, słucham, że jest taka osoba, która podobnie przechodziła swoje życie, daje pewne wskazówki, to dlaczego z tego nie wyczerpać coś dla siebie, tak? I najczęściej jest tak, że właśnie patrząc na inne osoby, które doszły do czegoś w życiu, tak jak u mnie była ta pierwsza książka Mateusza Grzesiaka, później były też inne osoby po drodze, którymi się inspirowałem albo wzorowałem. Teraz po części jest twoja osoba, tak? Pozwalają mi szybciej dojść do tych celi, które chciałem sobie osiągnąć. Z drugiej strony poszerzają mi horyzont, że tak powiem, widzenia i tym moje życie się staje lepszej jakości. A też na tym mi zależy, żeby po prostu przeżyć to życie jakościowo, a nie jakoś, tak? Więc wydaje mi się, że tak to można w skrócie opowiedzieć.
W wielkim skrócie, no bo ta droga jest długa. No i właśnie, no bo jest takie powiedzenie, myślę bardzo głębokie, że walutą życia jest czas. I to, co właśnie powiedziałeś, że to jest tak naprawdę bardzo istotne, jak my spędzamy czas w życiu, jak my się czujemy na co dzień, w jaki sposób my funkcjonujemy, nie? No bo możemy dążyć, biegać i tak dalej i mieć różne potknięcia, ale na koniec dnia tak naprawdę chodzi o to, okej, wstajesz i czy wstajesz z uśmiechem, czy wstajesz jakby z depresją, tak? No bo to jest życie całkowicie innej jakości. Ja tutaj powiem tak, jeżeli oglądasz to wideo i masz tutaj przykłady dwóch osób, które zrobiły dokładnie to samo ćwiczenie, to znaczy, że zrobiliśmy ćwiczenie, które nazywa się Wizja siebie za 5-10 lat, ale taka wizja totalnie odjechana, taka po prostu, żebyś wiedział, że dzisiaj wszystko jest możliwe i gdybym miał swoje idealne życie i spisał je na kartce, to nie zastanawiaj się, tylko zrób to teraz, zatrzymaj ten odcinek, weź kartkę i zacznij pisać, ponieważ to po prostu zmienia filtry. To nie jest jakaś technika wizualizacji. My dzisiaj jesteśmy podczas szkolenia NLP i ja wiem dokładnie, jak działa mózg. To nie chodzi o to, że zrobimy sobie wizualizację i wszechświat nam coś przyniesie. Tu chodzi o to, że kiedy my dokładnie napiszemy, czego my chcemy, to my zaczniemy zauważać drogę, która nas do tego doprowadzi, bo zmienimy nasze filtry i co innego dochodzi do naszej świadomości. Więc to jest piekielnie skuteczna technika. Ja ją stosuję cały czas, co jakiś czas i to jest co ciekawe, nie? Że kiedy wtedy spisałeś swoje życie za 5 lat, to miałeś pewien horyzont, który został osiągnięty, ale później za te 5 lat, jak sobie spiszesz za kolejne 5 lat, to już masz totalnie inny poziom tego, co sobie jesteś w stanie wyobrazić, nie?
Znaczy, to można bardzo łatwo zobrazować wejście na górę, tak? Wchodzimy na górę, która przed wejściem wydaje nam się bardzo wysoka i nieosiągalna. Wchodzimy, robimy wszystko, żeby tam wejść, ćwiczymy wcześniej też, żeby po prostu to osiągnąć. I, że tak powiem, jedno z rozczarowań dla mnie to dzisiaj już nie są rozczarowania. Wchodzimy na tą górę i widzimy, że jest jeszcze wyższa, tak?
Więc będąc w tym i ustawiając sobie cel, osiągamy to, co chcemy, ale mając już ten cel, widzimy, że możemy jeszcze więcej, tak? I ponownie dyscypliną, ciężką pracą, bo niestety no, w taki sposób możemy to osiągnąć. Jesteśmy w stanie sobie, że tak powiem, krok po kroku wchodzić coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. A wydaje mi się, że jeśli sobie to dobrze zaplanujemy, to co powiedziałeś na początku na tej kartce, to życie może być fajną zabawą.
Dokładnie, bo masz ekscytującą wizję, wiesz, do czego dążysz, wiesz, jak twoje życie będzie wyglądać, nie jak chcesz, żeby wyglądało, tylko jak będzie wyglądać, bo jak wiesz, gdzie chcesz dojść, no to po prostu tam dojdziesz. To tak samo jak idziesz w góry, nie? Ja uwielbiam chodzić po górach, ty też zresztą, więc bierzesz sobie mapę, masz jakiś szlak, wiesz, jaki szlak zrobisz, nie? I gdzie pójdziesz, gdzie dojdziesz, co zobaczysz po drodze. I góry są takie, bym powiedział, dla mnie to piękno gór też polega na tym, że ja wielokrotnie byłem na przykład na tych samych szlakach w Tatrach, ale on jest za każdym razem inny. Jeżeli jest inna pogoda, jeżeli wszystko jest inne naokoło, wiesz, tutaj masz zachmurzenie, tu masz słońce, tutaj na przykład jesteś w czerwcu, tutaj jesteś we wrześniu i tak dalej. Wszystko inaczej wygląda. I mimo, że jesteś na tej ścieżce, ona cały czas się zmienia. I tutaj kluczowe jest to, o czym zresztą rozmawialiśmy, żeby nie tylko i wyłącznie dążyć do tej góry, ale już cieszyć się z samego szlaku. Co ja też przez jakiś czas nawet chodząc po górach miałem tak, że byłem sfokusowany tylko na wejściu. Po prostu mówię, mam szlak, dobra, idę, nie? Idę i idę i cisnę, po prostu byleby jak najszybciej wejść na tą górę i tam, nie wiem, na Kasprowy na przykład wchodziłem, to wiesz, ponad godzinę szybciej niż pokazuje szlak, bo po prostu sobie szedłem i szybko. A teraz mam inne podejście, jak jestem w górach, to sobie idę, idę, o, jest fajne, piękne miejsce, usiądę sobie, poczekam, popatrzę, posłucham strumienia, poobserwuję, co się dzieje naokoło i cieszę się tą drogą, bo wiem, że to jest tak naprawdę właśnie ta jakość, którą mogę wyciągać za każdym razem. Bo kiedy wejdziesz na tą górę, no to później tylko myślisz o czym? O następnej górze i znowu wpędzisz do tej góry, nie? A tak, kiedy masz zaplanowaną górę i wtedy wiesz, do czego dążysz i wiesz, że to, co robisz, przybliża cię do tego celu, no to wtedy pozostaje nic tylko cieszyć się tym procesem, co nie?
Dokładnie. Znaczy się dodałbym tylko jeszcze, tak jak powiedziałeś, fajnie jest się cieszyć tym całą drogą. Dobrze jest do tego dojść, że tak to powinno wyglądać. Jednocześnie musimy pamiętać, że zawsze musi być ten, że tak powiem, start, więc on musi być naprawdę dobrze stworzony, bo często jest tak, że tworzymy w głowie sobie rzeczy, które po prostu są albo nierealne, albo są w ogóle zbieżne z nami, tak? Ludzie podpatrują dzisiaj, bo wiadomo, że świat jest bardzo medialny, podpatrują inne osoby i chcą się stworzyć, że tak powiem, na wzór innych osób, tak?
Mhm. Tak.
Więc to, co powiedziałeś tutaj, też przekonuje do tego, żeby to ćwiczenie zrobić. Warto też dodać tylko, żeby to było razem utożsamiało się z wizją siebie, ale tą, co tak naprawdę czujemy, a nie tylko to, że chcemy po prostu być fajnym.
Tak, żeby być jakby według jakiegoś kanonu, tak, szeroko przyjętego, bo ja zawsze mówię, sukces nie ma jednej definicji. Wszystko może dla ciebie, cokolwiek może być sukcesem i warto się zastanowić właśnie, jeżeli ja bym miał się zapytać siebie, co będzie, jeżeli osiągnę w życiu taki totalny sukces, to co się musi wydarzyć, ale ja, a nie, że sukces to właśnie jest, wiesz, jakby Lamborghini, tak, jakiś tam dom gdzieś i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no bo to są tylko jakby pewne emblematy czegoś, to są rzeczy, które tak naprawdę też mogą, nie muszą dawać to poczucie, ale my możemy sobie sami zdefiniować swój sukces i to ma być nasz sukces, a nie sukces gdzieś, gdzie zobaczymy na Instagramie czy na różnych innych mediach, tak jak powiedziałeś, bo tego jest dużo, nie? Ja na przykład, nie wiem, oglądam sobie jakiś film na YouTube i widzę właśnie reklamę i ktoś tam mówi, każdy by chciał jeździć Lamborghini i tak dalej, nie? I takie założenie. Ja na przykład bym nie chciał jeździć Lamborghini, nie? Jak ja jeżdżę tutaj, ja wiem, że to się nie nadaje do jeżdżenia po mieście, nie? Jakby wybrałbym inny samochód, natomiast to jest pewien emblemat, tak? Jakby, że wiemy, że jeżeli to kupisz, no to jesteś jakiś. Natomiast pytanie jest takie, czy inni muszą też koniecznie wiedzieć, jaki ty jesteś, czy ty ważne, żebyś wiedział, kim ty w ogóle jesteś i jak do tego dojść. Bo myślę, że to jest trudne, Andrzej, tak naprawdę zobacz, jak rozmawiamy, przynajmniej mi zajęło to kilka lat, żeby tak naprawdę dojść do tego, czego ja w ogóle chcę. Żeby nie spełniać oczekiwań innych, żeby nie skupiać się na tym, wiesz, czego inni ode mnie chcą, czego chce ode mnie Instagram, że jak to ma wyglądać, tylko faktycznie, co ja chcę zrobić ze swoim życiem, kim ja tak naprawdę jestem, nie? Bo my jesteśmy w dużym stopniu ukształtowani przez, wiesz, kulturę właśnie, tak, <clears throat> rodzinę, społeczeństwo naokoło, naokoło. Jak dotrzeć do tego, wiesz, do tego właśnie, czego ja tak naprawdę chcę?
Czyli wydaje mi się, że to są to, co powiedziałeś, bardzo dużo przekonań na nasz temat. Najłatwiej jest się upodobać innym osobom i sztucznie sobie podwyższać swoją własną wartość. Wydaje mi się, że znaczy to jest bardzo trudne pytanie, bo nie umiem jednoznacznie odpowiedzieć i dać powiedzmy dzisiaj jakąś
Bo chyba nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to.
receptę, w jaki sposób to zrobić. Wydaje mi się, że każdy z nas, każdy człowiek rodząc się ma jakiś epizod do zrobienia w życiu, tak? I ten epizod jest pisany nie tylko przez nas, tylko przez osoby, które są na naszej drodze.
Mhm.
Tylko nawet jeśli te osoby pojawiają się na tej drodze, czy różne rzeczy nie są zależne od nas, to życie przeżywamy i tak sami, tak?
Mhm.
Rodzimy się, że tak powiem, sami, umieramy sami i to jest może trochę, to co teraz powiem, może być odebrane za trochę samolubne, ale nie jesteśmy tak naprawdę dla siebie dobrzy w życiu i dwa, nie wybieramy tego, co dla nas jest dobre, bo uważamy właśnie, że będziemy samolubni, tak? Tworzymy, człowiek jest raczej stadną osobą, więc tworzymy rodzinę, tworzymy już od młodych lat, idziemy do szkoły, jesteśmy w stadzie, tworzymy rodzinę, dzieci, jesteśmy w stadzie. No wiadomo, każdy wybiera swoją ścieżkę życia inaczej, ale Wydaje mi się, że cały czas zatracamy się w tym, że musimy funkcjonować w grupie, dostosowywać się do tych ludzi, którzy są z nami, żeby im było dobrze, ale tak naprawdę no to tak do końca nie powinno być, nie? To my się powinniśmy dobrze czuć, a do nas ludzie powinni dochodzić. I teraz jak idziemy, wiadomo, nie mamy nie zawsze wybór idąc do szkoły, ale idąc, zakładając rodzinę, czy wybierając grupę przyjaciół, znajomych, tak, no możemy to wybierać poprzez pryzmat swojego zainteresowania, ale to my wybieramy, a nie nas wybierają, nie? Co kiedyś było powiedziane w szkole właśnie, gruby na bramkę i nie zawsze musi mieć odzwierciedlenie, że do końca życia muszę na tą bramkę iść, bo mi ktoś kazał, tak?
Tak.
I więc wydaje mi się, że to jest właśnie to, że powinniśmy zawsze w pierwszej kolejności zadać sobie pytanie, czy to jest zgodne z nami, tak? I czy to, co będziemy za chwilę robić i biorąc już, nie rozkładając tego na części pierwsze, obojętnie co w życiu, w pierwszej kolejności, jak my się będziemy z tym czuć, czy nam jest dobrze i jeśli mamy jakiś system wartości wypracowany, czy on jest zgodny z tymi wartościami, tak? Dopiero później powinniśmy patrzeć na osoby, które są w otoczeniu, czy rzeczy, które mają się wydarzyć.
Tutaj poruszyłeś, myślę, bardzo, bardzo istotną rzecz. To znaczy powiedziałeś, że zobacz, że otoczenie my wybieramy, a nie nas wybierają. I właśnie ja pamiętam ten przełomowy moment w moim życiu, kiedy ja zrobiłem sobie, no to może to trochę dziwnie zabrzmieć, ale bym powiedział tak, przegląd mojego otoczenia. I zrobiłem to właśnie pod tym względem, że okej, rodzisz się w jakiejś rodzinie, idziesz później gdzieś do szkoły, mieszkasz na jakimś osiedlu i tak dalej, i tak dalej. I na początku, że nie masz wpływu na to, kto cię otacza. Nie? I często jest tak, że my w tym otoczeniu jakby trwamy. Niektórzy nawet do końca życia, niektórzy przez 30, 40, 50 lat. I ja tak sobie zrobiłem ten przegląd i mówię, kurde, mam tutaj osoby, które w jakiś sposób mnie wspierają, spoko. Mam też osoby, które w jakiś sposób mnie nie wspierają. I mówię, okej, dlaczego ja mam utrzymywać jakby kontakt i być z tymi osobami, skoro tak naprawdę łączy mnie tylko to, że ja chodziłem z nimi, nie wiem, do szkoły, albo że urodziłem się na jednym osiedlu i tam się wychowałem, mieszkałem. Skoro tak jak mówisz, można wybrać swoich znajomych, swoje otoczenie na podstawie tego, jaki ty jesteś, jakie ty masz zainteresowania, bo człowiek i tak, i tak będzie, jakby to powiedzieć, no dostosowywał się do swojego otoczenia. Tylko pytanie jest takie, czy to ty wybierasz, do kogo chcesz się dostosowywać, czy to właśnie gdzieś tkwisz w jakichś ramach i trudno jest się wyrwać. Ja pamiętam, że ja zrobiłem dosyć drastyczny krok, ze względu na to, że byłem tak mocno wklejony w swoje otoczenie, że kiedy zauważyłem, że ono mi nie służy, to postanowiłem uciec i wyprowadzić się do innego miasta. Po prostu. I to było coś, co pozwoliło mi się uwolnić od tego i wtedy zacząłem odkrywać siebie. I to jest drastyczny krok. Natomiast wtedy widziałem, że po prostu ja jestem tak, bo mi tak tam było dobrze też, że trudno było z tego wyjść, ale widziałem, że to mi nie służy, bo wiesz, bo byłem duże ambicje, chciałem do czegoś dążyć, ale to przychodzi weekend, wiesz, jakby ten i koniec, nie? I już jakby po ambicjach. Więc to była taka jedna droga, którą widziałem. I wtedy zrozumiałem, kurczę, ja mogę wybrać i zbudować sobie wszystko na nowo.
Nie?
Znaczy tutaj trzeba dodać jeszcze jedną ważną rzecz, że to, o czym my teraz rozmawiamy, to nie jest też recepta, tak?
Tak, tak.
Bo niektóre osoby po prostu czegoś takiego nie potrzebują. Bardziej to jest informacja do osób, które, tak jak ty i ja, doszli do tego, że czy to nie będzie dziwne, że po prostu zaczniemy inaczej się zachowywać. Więc dzisiaj, jeśli ktoś się zastanawia, czy po prostu ma takie myśli, ale otoczenie, że tak powiem, go osacza, czy uważa, że ten ruch nie jest odpowiedni, bo w taki sposób został wychowany lub
I boi się albo wstydzi jakichś zachowań, które chciałby zrobić, nie? W jakiś sposób działać.
dokładnie tak, to my jesteśmy tego przykładem, że no wcale tak nie wygląda, tak?
Tak, że można po prostu wybrać sobie swoje otoczenie, które będzie cię akceptować, które będzie z tobą dążyć, będzie cię wspierać, będzie z tobą jakby robić różne, realizować rzeczy, że będzie właśnie, wiesz, tak wspierającym takim otoczeniem i że będziesz mógł czuć się sobą, nie? No bo o to w tym wszystkim chodzi. No dokładnie, super, fajna, fajna. Myślę, że tą puentą możemy nawet zakończyć ten odcinek. Bardzo dziękuję Tobie, Andrzej, że przyjąłeś zaproszenie do podcastu. Znajdziecie Andrzeja, jego media społecznościowe oraz link do firmy Andrzeja, żeby można było go lepiej poznać pod tym odcinkiem, a ja zakończę tą moją puentą, ponieważ to jest, myślę, piękne hasło Become the most successful you. I w tym momencie życzymy Wam tego, żebyście zrobili ćwiczenie, przejrzeli sobie to, czy faktycznie jesteście wolni, czy macie jakieś ramy spięte. Skorzystajcie z naszych ćwiczeń i życzę Wam wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.